Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się stanąć w obliczu zagadki, która wymyka się wszelkim próbom racjonalnego wytłumaczenia? Czy doświadczyłeś zdarzenia, które wstrząsnęło twoim światem, zmuszając do ponownego przemyślenia wszystkiego, w co dotychczas wierzyłeś? Żyjemy w czasach, w których nauka i technologia osiągnęły niespotykane dotąd szczyty. Mamy dostęp do ogromnej ilości wiedzy, narzędzi i metod badawczych, które pozwalają nam zgłębiać tajemnice wszechświata. A jednak, pomimo tego postępu, wciąż istnieją obszary, które pozostają poza zasięgiem naszego zrozumienia. Wyobraź sobie sytuację, w której twoja wiara zostaje wystawiona na próbę. Stajesz w obliczu czegoś, co wydaje się niemożliwe, sprzeczne z prawami natury, z logiką i zdrowym rozsądkiem. Co robisz? Czy odrzucasz to jako iluzję, oszustwo, zbieg okoliczności? Czy może otwierasz swój umysł i serce na możliwość, że istnieje coś więcej niż to, co możemy zobaczyć i dotknąć? Właśnie w takiej sytuacji znalazło się wielu ludzi na całym świecie, kiedy zaczęły napływać wieści o niezwykłych wydarzeniach związanych z osobą błogosławionego Carlo Acutisa. Carlo Acutis, młody Włoch, który zmarł w wieku zaledwie 15 lat, stał się symbolem wiary i nadziei dla wielu. Jego życie, choć krótkie, było pełne miłości do Boga i bliźniego. Wykorzystywał swoje talenty, zwłaszcza w dziedzinie informatyki, do szerzenia Ewangelii i pomagania innym w odkrywaniu piękna wiary katolickiej. Po jego śmierci zaczęły się dziać rzeczy niezwykłe. Ludzie modlili się za jego wstawiennictwem i doświadczali uzdrowień, nawróceń, cudów. Kościół uznał dwa z tych cudów, co otworzyło drogę do beatyfikacji Carlo. Ale to nie wszystko. Po beatyfikacji Carlo zaczęły się dziać rzeczy jeszcze bardziej zadziwiające. Doniesienia o niezwykłych zjawiskach związanych z jego grobem, z relikwiami, z przedmiotami, które miały z nim kontakt, zaczęły napływać z różnych stron świata. Jedną z takich historii, która szczególnie poruszyła serca wielu, jest historia róży z ogrodu przy grobie Carlo. Historia, która wydaje się przeczyć prawom natury. Historii, która stawia nas przed pytaniem, czy cuda naprawdę się zdarzają? Czy może istnieje inne, bardziej racjonalne wytłumaczenie tych wydarzeń? Wkrótce zagłębimy się w tę niezwykłą historię, analizując ją z różnych perspektyw. Spróbujemy zrozumieć, co się wydarzyło, jakie są dowody, jakie są relacje świadków. Ale przede wszystkim spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, co ta historia oznacza dla nas. Co mówi nam o wierze, o nauce, o cudach, o życiu po śmierci? Czy powinniśmy odrzucać to jako fantazję, czy może otworzyć się na możliwość, że istnieje coś więcej niż to, co widzimy i rozumiemy? Przygotuj się na podróż, która może zmienić twoje spojrzenie na świat. Przygotuj się na spotkanie z tajemnicą, która wstrząsa naszymi przekonaniami. Przygotuj się na cud. Rozważmy teraz, jak ta historia róży, ten pozornie drobny detal, może przemówić do nas w kontekście naszego codziennego życia.
Często bowiem poszukujemy znaków i cudów w wielkich, spektakularnych wydarzeniach, zapominając, że Bóg objawia się również w małych, prostych rzeczach. Czyż nie jest tak, że najpiękniejsze chwile często kryją się w codziennych, pozornie zwyczajnych momentach? Promień słońca przebijający się przez chmury, uśmiech dziecka, pomocna dłoń w potrzebie – to wszystko są małe cuda, które składają się na mozaikę naszego życia. Podobnie historia róży z ogrodu Carlo Acutisa może być dla nas przypomnieniem, aby dostrzegać piękno i cudowność w prostocie. Być może nie doświadczymy spektakularnego uzdrowienia, ale możemy doświadczyć uzdrowienia naszych relacji, naszych serc, naszych umysłów. Być może nie zobaczymy petala róży, który zachowuje świeżość przez lata, ale możemy zobaczyć, jak nasza wiara rozkwita i przynosi owoce w naszym życiu. Kluczem jest otwarcie naszego serca na działanie łaski Bożej, która objawia się w różny sposób, często nieoczekiwany. Zastanówmy się, jak możemy wprowadzić tę prawdę w życie już dziś. Spróbujmy dostrzec piękno w otaczającym nas świecie. Zwróćmy uwagę na drobne gesty życzliwości, na uśmiechy, na słowa otuchy. Spróbujmy być wdzięczni za to, co mamy, zamiast skupiać się na tym, czego nam brakuje. Spróbujmy znaleźć czas na modlitwę, na refleksję, na wsłuchanie się w głos Boga, który przemawia do nas w ciszy naszego serca. Może odkryjemy, że Bóg jest bliżej nas, niż nam się wydaje i że Jego miłość otacza nas z każdej strony. W gruncie rzeczy historia róży jest przypomnieniem o tym, że cuda nie są zarezerwowane dla wybranych, ale są dostępne dla każdego, kto otworzy swoje serce na działanie łaski Bożej. Nie musimy szukać spektakularnych znaków, aby uwierzyć. Wystarczy, że zaczniemy dostrzegać piękno i cudowność w prostocie, że będziemy wdzięczni za to, co mamy i że będziemy otwarci na działanie Boga w naszym życiu. Wtedy odkryjemy, że życie jest pełne cudów, które czekają na to, abyśmy je odkryli. Co więcej, rozważmy, jak ta historia może wpłynąć na nasze relacje z innymi ludźmi. Często bowiem oceniamy innych po pozorach, po ich wyglądzie, po ich statusie społecznym. Zapominamy, że każdy człowiek jest wyjątkowy i ma w sobie potencjał do dobra. Historia róży może być dla nas przypomnieniem, aby patrzeć na innych oczami Boga, który widzi w każdym z nas piękno i godność. Spróbujmy okazywać innym życzliwość, współczucie i zrozumienie. Spróbujmy dostrzec w nich to, co dobre, zamiast skupiać się na tym, co złe. Może odkryjemy, że każdy człowiek jest jak róża, która potrzebuje słońca i wody, aby rozkwitnąć i pokazać swoje piękno.
Rozważając dotychczasową wędrówkę, dostrzegamy, jak pozornie odległe echa zdarzeń splatają się w harmonijną całość. To nie linearna opowieść, lecz raczej mozaika, gdzie poszczególne fragmenty, zrazu niezależne, zyskują głębię i znaczenie dopiero w kontekście całości. Niczym krople deszczu, które zlewają się w rwący potok, tak i nasze rozważania, początkowo rozproszone, kierują nas ku ujściu, gdzie czeka na nas ostateczne przesłanie. W świetle tych refleksji ścieżka, którą mamy przed sobą, wyłania się z mgły niepewności. To nie autostrada, lecz kręta dróżka, pełna zakrętów i niespodzianek, ale też obietnic widoków zapierających dech w piersiach. Podobnie jak kompas, który wskazuje północ, tak i nasze serce, nastrojone na subtelne sygnały, podpowiada nam kierunek, w którym powinniśmy podążać. Nie chodzi o osiągnięcie celu za wszelką cenę, lecz o samą podróż, o doświadczenie, które nas przemienia i ubogaca. Zanim jednak dotrzemy do celu, pozwólmy sobie na chwilę zatrzymania. Niczym żeglarz, który przed wpłynięciem do portu ocenia kurs i siłę wiatru, tak i my. Spójrzmy wstecz na przebyty szlak. Co zapadło nam w pamięć? Jakie emocje nami targały? Jakie pytania pozostają bez odpowiedzi? To moment, w którym możemy uporządkować nasze myśli, zebrać siły i przygotować się na to, co nas czeka. Niczym ogród, który wymaga pielęgnacji, tak i nasza dusza potrzebuje czasu i uwagi. Nie możemy oczekiwać, że cuda zdarzą się same. Musimy aktywnie uczestniczyć w procesie przemiany, otwierając się na działanie łaski Bożej. To nie pasywne oczekiwanie na zbawienie, lecz dynamiczne współdziałanie z Bogiem, który pragnie naszego dobra. Przesuwając się w stronę finału, możemy poczuć narastające napięcie, podobne do tego, które towarzyszy oczekiwaniu na wschód słońca. To moment kulminacyjny, w którym wszystko staje się jasne i zrozumiałe. Ale nie zapominajmy, że nawet po wschodzie słońca dzień dopiero się zaczyna. Podobnie i nasze rozważania, choć dobiegają końca, stanowią jedynie początek nowej drogi, pełnej wyzwań i możliwości. Zatem z otwartym umysłem i sercem przygotujmy się na ostateczne przesłanie. Pozwólmy, aby słowa, które za chwilę usłyszymy, zapadły głęboko w naszą duszę i stały się inspiracją do dalszego życia w wierze i miłości. Niech ta podróż, którą odbyliśmy razem, przyniesie obfite owoce w naszym życiu i w życiu tych, którzy nas otaczają. Spójrzmy raz jeszcze na opowieść o róży Carlo Acutisa, nie jako na zbiór faktów i domniemanych cudów, lecz jako na przypowieść, która odzwierciedla głębszą prawdę o naturze wiary. Ta róża, ocalona od nieuchronnego przemijania, staje się symbolem trwałej obecności Boga w świecie, obecności, którą często przeoczamy w zgiełku codzienności. To zaproszenie do spojrzenia na otaczającą nas rzeczywistość z nową wrażliwością, do dostrzegania w niej śladów boskiej miłości i troski.
Czyż nie jest tak, że w każdym z nas tkwi ukryty potencjał dobra, czekający na odpowiedni moment, aby rozkwitnąć? Podobnie jak róża potrzebuje słońca i wody, tak i my potrzebujemy łaski Bożej, aby w pełni zrealizować nasze powołanie. Może to być trudne, zwłaszcza w chwilach zwątpienia i cierpienia, ale pamiętajmy, że Bóg nigdy nas nie opuszcza. On jest zawsze obecny, gotów wesprzeć nas w naszych słabościach i poprowadzić nas ku światłu. Róża Carlo Acutisa przypomina nam również o wartości ofiary i poświęcenia. Carlo, choć młody, oddał swoje życie Bogu i bliźnim, stając się przykładem dla nas wszystkich. Jego wiara, jego miłość, jego pokora to wszystko są cechy, które powinniśmy naśladować. Nie musimy dokonywać wielkich czynów, aby być świętymi. Wystarczy, że będziemy wierni Bogu w małych rzeczach, że będziemy okazywać miłość i współczucie naszym bliźnim, że będziemy dążyć do doskonałości w naszym codziennym życiu. Prawdziwa praktyka zaczyna się teraz, gdy rozchodzimy się do naszych domów, do naszych rodzin, do naszych obowiązków. Czy będziemy pamiętać o przesłaniu róży? Czy będziemy starać się dostrzegać piękno i cudowność w prostocie? Czy będziemy wierni Bogu w małych rzeczach? Odpowiedź na te pytania zależy tylko od nas. Ale pamiętajmy, że Bóg jest zawsze z nami, gotów wesprzeć nas w naszych wysiłkach i poprowadzić nas ku wieczności. Niech ta świadomość napełnia nas nadzieją i radością i niech nas umacnia w naszej wierze.